Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Forza Horizon pięć, pierwsza część poradnika do playlisty festiwalowej Jesień, Pora burzowa, seria trzysta pięć. Zaczniemy sobie od wyzwania fotograficznego, które tym razem jest, yy, powiedziałbym, trochę podchwytliwe, dlatego że na zdjęciu mamy pokazaną furę i mamy też podpowiedź, że mamy użyć najszybszej fury na świecie, aczkolwiek jest pokazany Koenigsegg Jesko, co mogłoby być mylące, a tak naprawdę musimy użyć Bugatti,
Welcome back, Loco.
tą furkę. No i dopiero teraz nam zaliczy te zadanie. Ok, czyli teraz tak. Mm, teraz mamy bardzo proste zadanie dzienne, odbierz losowanie lub super losowanie, to zróbmy to też. Możemy też odebrać tutaj nagrodę serii. Trochę mi się tego nazbierało. Nie, nie odbieram nawet już tych super losowań. Ok. To teraz sobie zaliczymy może zadanie kolekcjonerskie. Mm. Gran Telescopio. Tutaj.
No i mamy już. Możemy oczywiście użyć metody z Horizon Solo i z cofaniem czasu, ale nie ma potrzeby tak naprawdę, bo jak widać te roboty są tutaj blisko siebie porozmieszczane, bez problemu można je bardzo szybko rozbić. A że potrzeba tylko dziesięć, to myślę, że już praktycznie kończymy. No jest tutaj dużo tych robotów. Okej. To teraz może sobie przeskoczymy do dodatku. Zaliczymy sobie znak ostrzegawczy. Później mistrzostwa. Okej, sprawdźmy, jakie furki możemy użyć. O proszę, możemy Rimaka. No i pięknie. S dwa klasa, tak. W sumie nawet myślę, że tym sprzętem też byśmy dali radę, ale wezmę Rimaka, ponieważ jest lżejszy. Po prostu. Zaraz tylko muszę sprawdzić. Tak, okej. Okej, przenieśmy się szybko do zadania z pozycji playlisty.
You have arrived at your destination.
I nie wiem, ile trzeba było nawet zdobyć, szczerze mówiąc, ale się udało. Fajnie by było, żeby mistrzostwa można było Rimaciem, ale bym chciał, ale raczej tak nie będzie. No właśnie. Bo już widzę, że klasa niższa S jeden dziewięćset, ale to nawet niezła klasa, dosyć wysoka, więc może być ciekawie, zobaczymy. Okej, co my tu mamy? Korwetę tą mamy. O, proszę, no nie. No to wybór może być tylko jeden. Centenario. Nie dość, że piękna fura, to świetnie się prowadzi, bardzo dobre przyspieszenie, hamulce też kozak. No ale ten wygląd to jest po prostu coś. No i proszę, już na starcie, jak torpeda ruszyła nasza fura. Ależ leci to. No pięknie. Odbijemy się trochę. No i jeszcze i mój ulubiony etap. I tu was mam. Ależ to się prowadzi. No nie, no. Fura jest tak kozacka, że no naprawdę. I zarzucimy. No będzie to błyskawiczny wyścig, jak widać. A szkoda, szkoda, bo teraz to bym chętniej sobie właśnie pojeździł kółka, skoro mam możliwość pogrania sobie Centenario. W każdym razie pierwszy wyścig już mamy zaliczony.
Ok, przejdźmy do kolejnego. Oznaczmy sobie wszystko, zaznaczmy sobie tylko zawody sezonowe. Kolejny sprint. No szkoda, szkoda. No to wygląda, że może będą nawet trzy sprinty. Oczywiście wybór może być tylko jeden tutaj. Nie zmieniamy. Czyli zapowiada się kolejny bardzo szybki wyścig. No ale fajnie, fajnie, przynajmniej szybko zaliczymy sobie Hot Wheels dodatek i wrócimy do podstawki. Tam zajmiemy się y, prawdopodobnie zadaniem cotygodniowym. I to będzie pewnie na tyle w tym odcinku. Połowę odcinka już mamy za sobą. Czyli jak widać krótki odcinek. Znowu sobie zarzucimy na ręcznym. No i już niedaleko tak naprawdę do mety. Ostatnie zakręty. No i do mety. Tak sobie myślę, jaką furą najwięcej wyzwań zaliczyłem i zdecydowanie jest to chyba Rimac.
No i ostatni wyścig w tych mistrzostwach. Nawet nie, nie, nie zauważyłem, czy to jest sprint, czy to jest tor. W każdym razie nie ma to znaczenia. Tor. No i fajnie. Okej. Dobrze znany jest mi ten tor. Jest to łatwy tor. Jest to bardzo długi tor dodatkowo. Ale mamy świetną furę, więc mimo wszystko powinno mm, szybko minąć. Zobaczymy, zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie. W każdym razie, no ta playlista wygląda na, na łatwą. Nie widziałem tutaj jakichś trudniejszych wyzwań. No ale się okaże, bo czasami te, te krótkie wyzwania są dosyć kłopotliwe. Najczęściej, najwięcej kłopotów tak naprawdę jest ze strefą pomiarową. Szczególnie jeżeli jest połączona z piachem i z wieloma zakrętami. Tak jak to jest na przykład w dodatku Rally Adventure. Ale z tego co pamiętam, ze wszystkich playlist najtrudniejsze dla mnie było zadanie jedno związane z driftem. Bo trzeba milion zdobyć. No było to tak hardkorowe zadanie, że do ostatniego dnia katowałem, myślałem, że mi się nie uda, ale się udało. No naprawdę bardzo, bardzo hardkorowe zadanie, mimo że no się wydawało mi, że całkiem nieźle idą mi te drifty, no to tam moje umiejętności zostały zweryfikowane.
Bardzo wiele razy powtarzałem ten, ten drift. Jest on gdzieś nagrany, nie, nie pamiętam, w której to playliście. Aczkolwiek mamy drugie kółko. Przeciwników nie widać, są gdzieś daleko, daleko. Przydałaby się jakaś, mm, jakaś nowość w grze, jakiś nowy tryb. No i jakieś nowe osiągnięcia. Bo wiadomo, że nie możemy na razie oczekiwać nowej części, ponieważ nawet nie jest zapowiedziana. Wiadomo, że powstaje, ale nic poza tym więcej nie wiemy. To co również wiadomo, no, że twórcy Forzy Horizon zajmują się tworzeniem Fable i na tym się głównie koncentrują. Więc ja to rozumiem. Najlepiej jest się skupić nad jedną rzeczą i ją dokończyć, niż zaczynać wiele i nie skończyć żadnej, albo zrobić je źle. Jestem tego zdania. Więc musimy po prostu cierpliwie czekać. Okej, zaczynamy trzecie kółko. No jest to długi wyścig, trzeba przyznać naprawdę. pięć minut, dwa kółka. No ale fajnie, fajnie, można sobie poszaleć trochę Centenario dłużej. O, jest to kozacka fura i przyjemność z jazdy jest duża.
Ja też ostatecznie wyłączyłem muzykę w grze, ponieważ no, zbyt wiele problemów ostatnio z YouTube'em miałem. Cały czas zarzucane mi były roszczenia, <laughs> gdzie non-stop od, od momentu premiery mam włączony tryb streamera, który powinien zapewniać to, że, że nie będzie żadnych roszczeń, no ale no niestety tryb streamer, streamera jeszcze się nie spotkałem praktycznie w żadnej grze, w której działa to perfekcyjnie. Działa to w jakiś sposób, no ale nie, nie, że perfekcyjnie. YouTube mimo wszystko co jakiś czas potrafi zarzucić. Dlatego zdecydowałem się po prostu grać bez muzyki, z dźwiękiem silnika. Też jest to przyjemny dźwięk. I tak naprawdę już zbliżamy się do końca. No, jeszcze parę zakrętów. Okej, meta. Okej, wróćmy sobie do Meksyku.
Welcome back, Loco.
Okej, zobaczmy, ile punktów mamy. Mamy punktów piętnaście. Idealnie. Toyota G R Supra.
Sześć gwiazdek na fotoradarach. Okej. Sieknijmy sobie jakiś konkretny tuning. Najmocniejszy jaki znajdziemy. Powiedzmy ten. Teraz fotoradar. Oznaczmy wszystko, zaznaczmy sobie tylko fotoradary.
Turn around when it is safe to do so.
I lecimy z tematem.
Turn left.
No tak, tylko zastanawiam się, czy ta muzyka nie będzie brana pod uwagę. Ta, która leci na, na tych stacjach festiwalowych.
You've arrived at your destination. Horizon Arcade will begin soon. Why not say hello to the other drivers whilst you wait?
No, czy zdążę przed arcade zaliczyć te sześć gwiazdek tutaj? Zobaczymy. Totalnie nie wiem, ile mam. Ale stawiałbym, że cztery.
Horizon Arcade will
I? Tak, następne. Wygraj zawody drag. Okej. To też tutaj.
begin soon. Good luck.
No dobra, zobaczymy. Mm, to zaliczymy i jeszcze zobaczymy sobie, co na koniec.
Ok. Teraz musimy pokonać osiem kilometrów z prędkością dwieście czterdzieści dziewięć. No to będzie bardzo, bardzo proste zadanie. I w tego typu wyzwaniach udajemy się na autostradę jak zawsze. Tuning już odpowiedni jest. Ok. Kierunek też. I lecimy. Ok. No i dobra, możemy już odebrać pierwszą nagrodę, dlatego również sobie w tym momencie zakończę pierwszą część poradnika. Jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.